Kochani, to będzie part dwa historyjki. I koniec. No. Widzę, że Bajunia ci się podobała. Mhm. Jeszcze troszkę misiem się pobawimy. No. Chodź, malutka. O Jezus Maria, dziecko, sorry. No. O. No chodź, biorę cię na rączki i idziemy, dam cię ojcu. Bierz ją. Co, czemu ja? Bo nie ja. Idę po dziewczynki. Dziewczynki, wstajemy. Tak, mama, która godzina? No, dwu, dwunasta, ale co? Czy, czy mama ubierzesz mnie, a potem z nią sprawdzisz, bo mi gorąco. Mhm, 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 oj. Mhm, mhm, mhm. No, idę do taty. Oj, mama, sorry. Idę do taty. Hej, tata. No, hej. Halo. Jezus. Jezus Maria, Jezus. Jeju, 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 dziecko, chodź. Chodź, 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 chodź. Przybiorę cię na szybko, smoka, oj, smoka wyjmuj. Dzieci, ła. Mhm. Stary, trzeba do szpitala z nim jechać, ale czemu? Kurde, chyba coś poszło nie tak z moim planem. Co ty tam słyszysz? E, nic, nic, tata. Nic, nic. Absolutnie nic. No i lepiej, żeby faktycznie nic. Czekaj, Jezus, spakuję ją na szybko. Jezu, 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 Jezu. To był jej plecak chyba. Jezu, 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 Jezu. Jezu, Jezus. Maria. Wow. Jeju, jeju. Jeju, jeju. Jeju, jeju. Jeju. E? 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 Jezu, już takie jedno jeszcze ubranie ciepłe. W sensie nie ciepłe, na ciepłe dni. Musimy komuś ukraść, widzowie. O, jej, choć nie ma już sukienkę. O, to kradniemy od niego. Sorry, dzieciak, będziesz goły chodził. Nago będziesz chodził.
Hmm. Hmm. Chociaż... Nie, damy ci szlafroka. Damy ci pieluchę, przecież tak też ludzie chodzą normalnie, nie z psychicznie. Nie, którzy wcale nie uciekli z psychiatryka. Nie pytajcie się po co to. Jezu, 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 Jezu. Jezu, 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 Jezu. Jezus Maria. E, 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 e. No. E, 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 e. Oj, nie, może klauna do szpitala nie wejść. Jeszcze, e, e, e. Jeszcze wezmę swój telefon. Szybko wciskaj tą windę. Mogę ja? Możesz i szybko wciskaj. No dobra. Jezu, Jezu, Jezu. Jezu, Jezu, szybko, dziecko mała. A ja to co? Mam iść wysiadać? Teraz to kupił siostrą? Nie mów tak na siostrę. Jezu, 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 Jezu. Co ty chcesz zjeść? Zupkę chińską. Tą, która się długo dosyć robi. Gdzie się? Dobra, nie musi być tak przyspieszone jak zawsze. Hmm, ale jesteś od kiedy najstraszniejsza od ziemi. Nie jesteś siostrą. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ważne. Mm, dobra, lecimy szybko. Jezu, chodźcie szybko. Moja, oj, moja córka. Córka. Imię. Co? Która to jest? No jest mama Jagoda. Jagoda Nowakowska. Mhm. Piętro pierwsze. Pani se weźmie te leki. Te leki, oj, może nie te. Te. I se je zje. Bo jakieś dziwne pan ma spowolnione. Ja chcę czekoladę. Jezu, Jezu. A zapłata? Ma pan tu dychę. O, dziękuję. Reszta pięć złotych. Nie trzeba. O, jaki miły człowiek. Od razu się chce pracować. Hehe. Jezu, Jezu, szybciej, szybciej. Dzień dobry, my tu byliśmy skierowani z córką.
A usiądę sobie, bo nie mam co robić w życiu. Ale wolę tu. O, pojadę do domu i będę wiedział, że jestem inwalidą. Nała! Nudzę się. Przestań. Cicho bądź. Tak, tak, wiem, wiem, wiem. Pan się wejdzie na poczekalnię. Pan mi przyprowadzi to coś. Masa pan. Chcę na telefonie pograć, nudzę się. Hmm. Dobra, oddech słaby. Mhm. Gardło jakieś dziwne, podejrzane. Tutaj oprócz podejrzanego wyglądu przez ubranie i piegi za bardzo nie wykrywa. Coś wykrywa, bo piszczy. I jak tak robi, to znaczy, że coś wykrywa, ale jeszcze zobacz, co tutaj konkretnie. Aha, wygląda na to, że ta dziewczynka wypiła miksturę pod nazwą cytofobia. Cytuję. Najniebezpieczniejsza mikstura na świecie, która może nawet zabić, jak się ma poniżej osiemnastu lat. Jezu, to ja muszę to dziecko ratować. Jezu, przekręcę się. Tu dziecko. Jezu, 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 Jezu. Niech pani sprzeda. Co jej jest? Tutaj pani będzie. Cytofobia. Hmm. Cytofobia. Zakładaj to. Ty. Cytofobia. Cytofobia. Cytuję, cytofobia to mikstura po zażyciu której poniżej osiemnastu lat może nawet umrzeć. Dobrze, działa ta mikstura. Jak, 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 Jezu, Jezu, Jezu. Nie czytam tego. Nie będę czytał. Woda jest zmieszana z mlekiem. No, pij se, dziecko małe. Hmm. A ja to co? Piję samą brzydką, nudną, śmierdzącą wodę. Nie marudź, bo ci zaraz zabiorę. Jezu, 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 Jezu. Dobra, dobra, dobra. Uśpić Będziemy robić mała. Kilka godzin operacji na kilku lat. Kłady tego Mhm. Jestem królową, bo teraz mam dwie opaski. W ogóle nie jest może twoja siostra warta życia? Nie, nie jest potrzebna nikomu. Jak tak możesz mówić? Nie spodziewałam się tego po tobie. Dobra, kochani, to byłoby na tyle w part jeden tej historii. Part dwa. Przepraszam za pomyłkę. Tej historii. I widzimy się w part trzy. Pa, pa.